Hej kochani, witajcie w kolejnym Vlogtoberze. Dzisiaj was zapraszam na chyba Vlogtober czternasty? Kurde, nie wiem teraz, szesnasty? <laughs> No w każdym razie kolejny, więc jeśli macie ochotę zobaczyć, co tam dzisiaj wymyśliłam za temat, to serdecznie was zapraszam do oglądania. Z wami ja tu muszę sobie tylko włosy poprawić, bo nie wiem, w którą stronę. Bardzo mi, e, słuchajcie, urosły jakoś na długość, to zauważyłam. Ale mam cienkie. Zauważyłam, że z tej górnej części bardzo mi się przerzedziły, tak jak widzicie tutaj, bo tak gdzieś mniej więcej dotąd, no to są takie w miarę, ale tutaj to są na dole przerzedzone, nie? A ta część dolna włosów, no to jest troszeczkę lepsza, bo tu są trochę grubsze i końcówki są cienkie, także moje włosy w tym momencie to są długie, ale przerzedzone, nie? Ale ja wiem, że to jest kwestia tego mojego odżywiania, więc no już pracuję nad tym, żeby było lepiej. Słuchajcie, kiepsko się czuję, więc chcę to szybko nagrać, bo jakoś mam mało sił. Jestem taka, wiecie, osłabiona. Muszę sobie potem, wiecie, zapodać buraczki i, i owoce i będzie fajnie. Znaczy nie tylko, żeby nie było, mięso też, mięso też, <laughs> żeby nie było. Że wiecie, że ja tylko, mięs- że ja tylko, wiecie, weganka, nie? Chciałam powiedzieć, kochani, dzisiaj sobie porozmawiamy o staropanieństwie, o byciu starą panną. Sobie, kochani, mój telefon i przeczytamy sobie definicję, właśnie co Google nam tutaj mówi. Stara panna, termin odnoszący się do niezamężnej kobiety, która przekracza przedział wiekowy postrzegany jako najlepszy okres, w którym kobiety powinny zawierać małżeństwo. Eee, I kochani, co? Moim zdaniem właśnie tą bycie starą panną, to ja mam takie różne zdania na ten temat, nie? Bo z jednej strony e, uważam właśnie, że niektóre kobiety są na tyle wybredne, że one same jakby się skazują na to, żeby być same, tak wiecie, tak zwane stare pany, bo mówię o takim wieku, wiecie, może po czterdziestce, bo to też zależy jaki wiek, nie? Bo teraz ogólnie się wszystko zmienia i, i różnie jest to postrzegane, nie? Na mnie na przykład, yy, ja mam trzydzieści trzy lata i już yy, słyszałam na swój temat, nie? Że będę starą panną, że będę siedziała z kotami, mimo że ja <laughs> powiem wam szczerze, że ja kotów nie lubię, nie? Więc jak już chcecie mówić, że ja będę starą panną, to ja będę siedziała z psami. <laughs> No nie, ale powiem wam, że różnie jest z tym wiekiem i myślę, że taki wiek właśnie po trzydziestce to już zaczyna, yy, wiecie, insynuować otoczeniu, że no nie masz męża, nie masz dzieci, nie założyłaś rodziny, no to będziesz starą panną, nie?
Uważam, kochani, że jest różnie, bo czasami kobiety są tak skupione na karierze, na rozwoju osobistym i na takim planowaniu właśnie tego, co chcą, na spełnianiu marzeń i tak dalej, że one y, po prostu nie chcą być z kimś, nie? Że one y, są takie po prostu kobietki, że, że po prostu patrzą na tą karierę, patrzą na to, e, co by chciały osiągnąć i nie skupiają się zupełnie na zakładaniu, wiecie, rodziny czy coś. Ja na przykład mam tak w tym momencie, że wiecie, ja tyle przeszłam przez, przez w tych związkach, przez taki, e, wiecie, szlam e, emocjonalny, że ja na przykład w ogóle mi się zmieniło e, jakby postrzeganie małżeństwa, nie? W tym momencie jest mi bardzo daleko do, do bycia, wiecie, mężatką, nie? Bo ja tak y, jak obserwuję, <laughs> w ogóle widzę tam naprzeciwko, jak, jak dziewczyna się przegląda, bo się ubrała chyba w jakąś sukienkę i się przegląda, czy dobrze wygląda. Y, w każdym razie mm, kiedyś, jak ja byłam młodsza, jak miałam te dwadzieścia parę lat, to miałam takie właśnie wyidealizowane postrzeganie małżeństwa, że jest tak, wiecie, taka wspólnota, że w ogóle ślub jest fajnie mieć, że tutaj ta suknia, że takie, wiecie, yy, taki, taki yy, słodki sen yy, o życiu po prostu w miłości, nie? A tak naprawdę po czasie i po tych wszystkich moich doświadczeniach uważam właśnie, że małżeństwo dla mnie na ten moment to w ogóle jest tak odsunięte daleko ode mnie, że nie wiem, czy kiedykolwiek ja wyjdę za mąż, nie? Bo uważam przede wszystkim, że to jest trochę takie yy, przetrącanie kasy, wiecie, na, na marne trochę, no bo wydajecie, nie wiem, trzydzieści pięćdziesiąt tysięcy, tak naprawdę za jeden dzień, no góra dwa z poprawinami. Yy, a tak naprawdę, no, to małżeństwo po roku, czy nawet po dziesięciu latach może się rozwalić, nie? Nie, nie dość, że stracicie dziesięć lat, to jeszcze stracicie mnóstwo pieniędzy, które przeważnie zazwyczaj albo rodzice pomagają, a jeśli nie rodzice, no to kredyt, który tak naprawdę was potem obciąży, nie? Bo to wiadomo, pięćdziesiąt tysięcy plus jeszcze odsetki, no to się robi ładna sumka, nie? Więc kochani, czy, czy małżeństwo w ogóle w dzisiejszych czasach ma sens? Nie wiem. Nie wiem, powiem wam. Są takie pary, które są małżeństwami i jest wszystko fajnie, a są takie, które, yy, które po prostu się rozwalają po pół roku i jest wielka tragedia, nie?
Także słuchajcie, bycie tą starą panną, no to czasami ma też plusy, bo unikacie tych wszystkich właśnie wydatków, unikacie właśnie tych zdrad, unikacie jakichś właśnie nieporozumień, niedogadania się, no ale przy okazji też unikacie y, uczucia zakochania, tak naprawdę, nie? Bo to właśnie w miłości to jest o tyle, o tyle jest mm, nie za, <laughs> czasami nie za łatwo, dlatego że nie możecie przewidzieć, że będąc z jakąś konkretną osobą, ona wam nie zagwarantuje, że ona będzie z wami na zawsze albo na dłużej, bo tak naprawdę już po paru dniach może się wycofać, nie? Takie przypadki, słuchajcie, takich randek, które w ogóle były wspaniałe i takie, wiecie, nieskazitelne, wszystko było cudownie, on fajnie wyglądał, ona też mu się podobała i to i po miesiącu się rozwalało, nie? Bo charaktery, słuchajcie, wyszły na wierzch i już nie było y, możliwości dogadania y, się i dogrania tego, nie? Także, kochani, nie wiem, no z jednej strony to staropanieństwo jest właśnie złe, bo podobno y, jak jesteśmy długo samemu, to nam się bardzo rozwija ta samotność, mimo że wiecie, za... zajmujemy sobie czas właśnie pracą, wychodzimy z, ze znajomymi gdzieś na miasto, chodzimy na imprezy, nie wiem, do galerii, że mamy swoje pasje, zapełniamy sobie ten czas. Zapełni... Ja muszę tu zerkać, wiecie, bo tu ludzie chodzą, <laughs> żeby mnie nie widzieli. Zapełniamy sobie czas yy, i nam się pozornie wydaje, że no dobra, teraz pójdę w pasję, rozwinę sobie moją firmę i, i wiecie, jeden rok, rok, drugi, trzeci, piąty i jakoś się tak pozornie wydaje, że jest okej, ale przychodzi taki moment, że to właśnie tak walnie i, i odczuwamy taką samotność, pojawiają się stany depresyjne, no bo ja już jestem teraz za stara, żeby sobie kogoś szukać, no bo mam te czterdzieści pięć lat, to, to przecież to już dziecka nie urodzę i, i gdzie ja mam, gdzie ja mam teraz rodzinę zakładać, nie? Z byciem taką starą panną, takim singlem właśnie w tym późnym okresie, no to było trudno, nie? Że z jednej strony są osoby, które właśnie yy, szukały, szukały i, i tyle razy się zrażały, że w końcu odpuszczają, a są takie, które, które po prostu nie chcą. Że nie chcą, że czują się dobrze we własnym towarzystwie. Przeważnie introwertycy tak mają, że, że są singlami. Yy, albo na przykład znam taką parę, która, mm, które, które wiecie, jedna osoba jest introwertykiem, a druga jest ekstrawertykiem i te pary są zupełnie, znaczy ta para jest odłączona od siebie, że jedno mieszka w jednym mieście, na jednym końcu Polski, a drugie na drugim i, I to jest, i normalnie to jest małżeństwo, więc bardzo długo zastanawiało mnie, jak w takim modelu małżeństwa można w ogóle kontynuować bez, y, tą relację bez mieszkania ze sobą, ale w relacji z introwertykiem y, to taka relacja, y, no znaczy taka sytuacja właśnie oddzielenia jest korzystna, nie? Bo dla introwertyka im mniej spędza czasu w ogóle z drugą osobą i z w ogóle z drugim człowiekiem, czy przyjacielem, czy, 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 czy partnerem, to jest lepiej, nie? Tylko gorzej jak ta druga strona to znosi, nie? Musiało być chyba już dwóch introwertyków, ale no... Dla mnie w ogóle temat introwertyzmu jest, myślę, dobrym pomysłem na kolejny film któryś. Bo ja y, miałam taką relację właśnie partnerską z introwertykiem i bardzo mi się to nie podobało. I myślę, że sobie pogadamy właśnie dlaczego, jak ja to odbieram. Oczywiście to jest moje zdanie, bo na pewno oglądają mnie jacyś introwertycy i oni na pewno będą mieli też swoje zdanie na ten temat, więc jeszcze poczekajmy i yy, nagram osobny film i wtedy będziemy sobie, kochani, dyskutować. No różnie z tym jest i to wszystko jest y, kwestia indywidualna, ale jednak y, co jest najbardziej denerwujące, że jak na przykład taka stara panna sing- y, równa się singielka po czterdziestce, yy, idzie na przykład na spotkanie rodzinne, właśnie na jakąś wigilię czy coś w tym stylu, urodziny kogoś, no to właśnie najgorsze w tym jest, że rodzina naciska, nie? Że oni, no już poznałabyś kogoś, już yy, zobacz, yy, tutaj Grażynka, Kryśka tutaj mają, prawda, swoich mężów, już mają podwójkę dzieci i tak dalej. A ty y, wciąż jesteś sama, nie? Że już po prostu my nie wiemy, co mamy mówić, że ty nie masz dzieci, że wszystkim tylko y, gratulujemy, a sami nie możemy się pochwalić, że mamy wnuki. No wiecie, rodzice czasami tak się zachowują, nie? Okej. Takie naciskanie, wiecie, zewnętrzne, że przyjaciółka na przykład mówi, że no, że, że my cię zapraszamy na wesele, no ale to przecież przyjdziesz sama, nie masz partnera, no a co, samemu nie można się dobrze bawić, słuchajcie. To też, też czasami są takie kobiety, które dobrze się czują we własnym towarzystwie i wiecie, mają te koty, mają te psy, kanarki, akwarium i po prostu i mają wszystko gdzieś, nie? I nie potrzebują. Więc, więc to jest różnie, nie? Także kochani, napiszcie, co, myślę, co myślicie właśnie o takich typowych starych pannach. Czy to się teraz zmieniło? Czy jest właśnie konieczne teraz był być w małżeństwie? Czy jest zupełnie odwrotnie, że teraz yy, właśnie są takie czasy, że wszystko się rozbija? Bo ja zauważyłam, że yy, ten, ta opcja małżeństwa się gdzieś zatraca, że jednak jest coraz więcej takich właśnie ludzi solo i, i że już, już nie chcemy się zakochiwać, nie?
Bo jesteśmy tak, wiecie, poturbowani, zestresowani. Właśnie ten stres też nas wykańcza i nas wycofuje, nie? Że ja nie mam czasu, bo ja mam tyle stresu i, i po prostu jestem tak zajęta tą pracą i firmą i, i, i tym wszystkim, że, że nie chcę, nie chcę nikogo, nie? Ale to różnie, bo ja, na przykład jako ja, powiem wam, że ja bym chciała mieć partnera, tylko że u mnie, w moim przypadku to, jeśli chodzi o dzieci, to jest niemożliwe. I też w sumie nie mówiłam yy, o tym, albo mówiłam niewiele, ale ja nie mogę sobie pozwolić na ciążę, nie? Po prostu, no, to by było, jakbym ja to zrobiła, to by było takie mega egoistyczne, nie? Może kiedyś też, yy, też może kiedyś o tym powiem, yy, ale dla mnie na przykład taki model partnera na ten moment, to najlepszy to by był taki, który sam wychowuje dzieci. Że ma już na przykład dwójkę swoją i tylko jakby on jest samotnym ojcem, który właśnie się zajmuje i ja się do, do nich po prostu dołączam jako ta zastępcza matka, zapasowa <laughs> powiedzmy, nie? I taki model od razu, gdzie ja wskakuję do rodziny, jest dla mnie naj, najlepszy, nie? No bo wtedy ja, yy, wiecie, spełniam to moje marzenie o rodzinie, nie muszę rodzić, nie, nie, zakładam, nie zakładam tych, tych właśnie tych moich zdrowotnych jakby tutaj rzeczy. I od razu, wiecie, mam partnera, którego kocham, być może ba- bardzo szybko staje się mężem, chociaż niekoniecznie, no ale mam rodzinę, tak? I model właśnie poznania kogoś jest najlepszy, ale no ciężko znaleźć też kogoś takiego, nie? Co by nam tak na sto procent odpowiadał, bo czasami jest tak, że na przykład kolesie sami wychowują, ale jeszcze się spotykają z tą byłą żoną, no bo na przykład dzieci muszą widzieć matkę, nie? To jest zrozumiałe, ale, ale mi by to nie do końca pasowało, nie? No mówię, tak skaczę po tematach, ale, ale takie są moje przemyślenia, że, że ja na ten moment, słuchajcie, strasznie nie ufam, bo się zraziłam, bo bardzo dużo mnie właśnie faceci okłamywali, byłam zdradzona dwa razy, byłam traktowana po prostu w zły sposób, toksycznie, narcystycznie, wiecie, taka, no, no naprawdę wyzywana, źle traktowana. I to, że na przykład dzisiaj te moje problemy ze zdrowiem i z tą psychiką, no to są konsekwencje. To nie ma co się oszukiwać, że to są w pewnym sensie konsekwencje tego wszystkiego tak naprawdę. Co też dostałam od ludzi, nie? Od przyjaciół, którzy już się nie, nie, którzy po czasie nie, nie okazali się przyjaciółmi, od rodziny, która, która mimo tego, że powinna być najbliżej, to niekiedy jest najdalej. Że wiecie, ze znajomą, którą znam się, nie wiem, dwa trzy lata, Mam, wiecie, mogę bardziej się tak uzewnętrznić i powiedzieć o tym, co czuję, niż na przykład, wiecie, z kimś z rodziny, już nie będę tutaj, wiecie, mówić konkretnie, ale no nie, nie mogę się zwierzyć, nie mogę nic powiedzieć, no bo w odpowiedzi, jak ja bym się zwierzyła, słuchajcie, mojej rodzinie, to w odpowiedzi dostanę po prostu, ale co ty chcesz? Ty nie masz problemów, ty nie masz stresów, że w ogóle ty wszystko robisz beznadziejnie, wiecie, mam tam swoje pasje, mam tego YouTube'a, YouTube'a, no to robisz to beznadziejnie, w ogóle ze szkodą dla innych. No takie rzeczy słyszę, no to ja już wolę na przykład pójść do mojej koleżanki, którą znam te dwa trzy lata, niż po prostu do rodziny, więc to też się tak składa na to wszystko, że wiecie, jak jesteście singlem, no to to potem później się prze, przeradza w te staropanieństwo, no bo już ileż można słuchać, no to wiecie, już się oddzielacie od, od tej rodziny, żeby tego nie słuchać i żeby robić po swojemu, nie? Ale to mówię, dużo jest tutaj składowych. Dajcie koniecznie znać, bo ja już się troszeczkę <laughs> zmęczyłam, muszę naprawdę odpocząć, bo jeszcze muszę, słuchajcie, zrobić sobie kotlety i, i jeszcze tutaj pozamiatać trochę podłogę, tam poczyścić blat, wiecie, <laughs> trochę jeszcze tej siły potrzebuję. Więc napiszcie, co o tym myślicie, ja kończę. Bardzo fajne nam się światło y, tutaj zrobiło, bo już jest, wiecie, koło piątej, to tam jest ten golden hour, czy jak to się tam <laughs> nazywa. Więc ściskam was ciepło, zapraszam do innych moich filmów. Czekajcie, zobaczę, tak, po piątej jest. No i co, widzimy się w kolejnym Vlogtoberze już jutro. Bardzo się cieszę, że w miarę mi się udaje nagrywać te filmy. Mam nadzieję, że jakoś dociągnę do końca, ale powtarzam to jeszcze raz, żeby to wiecie, żebyście mieli świadomość, że vlogmasów w tym roku nie będzie, będą filmy świąteczne co dwa trzy dni i myślę, że taka forma będzie najlepsza, żebym po prostu mogła zawsze do was przychodzić dobrym humorem, a nie, wiecie. <laughs> Jeszcze w ogóle jedna dziewczyna chciała, żebym nagrała y, film, że jak sobie radzę, że wiecie, że jak otrzymuję takie negatywne w moją stronę słowa, to jak sobie z tym radzę i będzie, będzie spokojnie. <laughs> Będzie taki film, któryś tam pewnie następny, więc mam nadzieję, że będzie wam odpowiadać. Tym czasem was ściskam. Zapraszam do innych moich filmów, no i co? Widzimy się w kolejnym Vlogtoberze już jutro. Pa, pa!